Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy miasta i gminy Myślenice. W tym szczególnym czasie świąt Bożego Narodzenia składam najserdeczniejsze życzenia zdrowia i spokoju. Niech nowonarodzone Dzieciątko Jezus napełni wasze serca miłością i radością, a w waszych domach niech zagości zrozumienie i serdeczność. Życzę sobie i wam rodzinnych i pełnych ciepła spotkań przy wigilijnym stole, magicznych chwil z bliskimi oraz wspomnień o tych, których mamy w naszych sercach. Niech nowy nadchodzący 2025 rok będzie pełen pomyślności, spełnianych marzeń, planów i zamierzeń oraz niech da wiele powodów do satysfakcji i zadowolenia. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.